Witajcie, moi drodzy, z tej strony Juraja, dzisiaj jesteśmy z...
Zimnym delfinem, yo, yo.
I...
I żabą.
No, dzisiaj akurat będziemy się szykować powolutku już na lidera sali Flying i postanowiliśmy sobie poeksplorować trochę mapy, więc co? Pokemony w łapę i możemy latać. W tym odcinku zezwalam na używanie komendy tak zwanej jak PokeHeal, a eksplorować mapę możecie wszędzie.
I łapać wszystko, co się da.
Ta. Więc no.
Byleby zniszczyć lidera sali Flying.
Dokładnie.
O, stary! Nie gadaj, nie wiesz, co znalazłem.
Co?
Znalazłem Mega Charizarda Xa.
Uuu. Gdzie? Daj, gdzie? Daj, ej, daj.
Potem może ci dam kamień, może.
O ty chamie. Dobra, to jakoś się wytradujemy, ziom.
No, ale najpierw chcę go jednak zabić, wiesz? Bo nie wiadomo, czy w ogóle go zabiję, widzisz?
O, widzę. Ej, lol, znalazłem ciebie. O, lol, ej, bo mi się on przyda fest.
No yo, yo. Spoko, jak...
Dobra, jak go nie pokonasz, to ja spróbuję.
Znaczy ja go raczej pokonam, bo go one-shotuję moim tyrkiem tak naprawdę, więc... <laughs> Juraj tak się nie uda może.
O nie.
A masz jakiś ciekawy kamień?
<laughs> Dobra, ej. Mam Metal Coat do ewolucji Skatera w Scizora, chcesz?
Nie lubię. No nie lubię.
Mam Shadow Balla TM.
No, póki co na razie sobie wezmę tego Charizard X.
Kurde.
Co? Jak będziesz miał jakiegoś dobrego, to po prostu się tradujemy.
Ty, zdobyłem z tego. Z Hidden Pokeluta Fire Puncha, no scam, naprawdę. You found one TM 145 Fire Punch.
Dobra, to exploring mapy. Szukam mniej więcej miejsca, gdzie będzie Pokemon Ice, a Electric to nie wiem, gdzie szukać w sumie.
Elektrik pewnie będą gdzieś wszędzie.
W sumie to najbardziej chciałbym znaleźć w ogóle lot tego.
Rok.
Biom Ice. O.
No, przydałoby się gdzieś złapać, bo jednak kurde.
Ja sawannę. Na sawannie byłoby kozak.
Biom Ice.
Lider Flying będzie chyba cięższy od Grass.
Mhm. Bo na gra wiedzieliśmy, gdzie łapać Pokemony i mieliśmy to bardzo blisko, a teraz to kiepa.
No właśnie, i to jest teraz kłopot.
O! Znalazłem! Znalazłem! Jest śnieg, jest śnieg, ludzie! Ludzie.
Dobrze. Próbuję cię gdzieś znaleźć.
Dobra, ej. To teraz tutaj, o. Jest śnieg, ale... Okej, teraz niech się tutaj trochę Pokemonów porespi w sumie. Ale co mi z tego śniegu, jeżeli jest go tyle, ile po prostu nie wiem. Dobra, może coś tam się porespi, to ja tutaj poeksploruję i poczekam trochę na Pokemony.
Wydaje mi się, że najbardziej trzeba będzie polegać na Pokemonach Rocky i Electric.
No. Chociaż jakbym znalazł jakiegoś takiego fajnego Pokemona.
Ice czy coś w tym stylu, to bym się nie obraził, bo w sumie zawsze będzie coś, nie? O cholercie, prawie spadłem i zginąłem se.
Teraz bym się nie obraził, nie?
Ale bym narzekał, ale bym narzekał. Geodude?
O, znalazłem góry, więc może poki rok.
Co tutaj jest? No w sumie tutaj niby jest śnieg, ale tak naprawdę tych Pokemonów, tych śniegowych to za bardzo nie ma. Nic nie widać. Za bardzo.
O, cześć, Juraj.
O, elo.
<laughs>
Nie wiem, ja lecę dalej i będę coś tam, wiesz, próbował, starał się znaleźć, bo to ten biom nie respi mi żadnych Pokemonów praktycznie, Ice ani nic tak.
O. Może bym se golema.
Ja mam fajnego Pokemona na przykład.
Jak ja złapałeś?
Już mam Helioliska tamtej walki.
Ja łapię Growlera, może coś się przyda.
Pikachu znalazłem.
Ja łapię wszystko, co jest rok.
A ja wszystko to jest elektryk i sobie wyekspię mojego Pikachu później.
O!
No nie.
Ziomki! Znalazłem bardzo fajny biom teraz i teraz no scam, legit.
Co tam, jaki biom?
Jaki?
Najlepszy biom, jeżeli chodzi o to wszystko, nie?
Jaki?
No, że jest ten, jak to się nazywa, jest tutaj zimno i są Pokemony zimne.
No.
O, Dewgong na przykład na 50. Chodź tu, Dewgong.
O, Hydreigon. 71 łapie. Łapie tłuściocha.
Chodź tu, Dewgong.
Czy to jest to, co ja myślę?
Co ma być?
Mimikyu.
Może Dev...
Mimikyu?
No, Mimikyu znalazłem.
Ej, dobra, ty, ten Dewgong jest kozak jakiś.
Ja sobie Defkonga zrobiłem właśnie.
Nie wiem.
Dewgong.
Konga? Mówię, chodzi o Mimikyu kozaka.
No, ej, Dewgong, weź, weź, weź Dewgong, no.
A może
Jak my...
A w którą stronę leciałeś, Juraja?
Cały czas prosto w sumie od tej góry, gdzie ten byliśmy.
Aha, Hydreigon się sam siebie zabił, bo go... Aaaa. Co za pajac.
W sumie ja mam Helioliska i Heliolisk będzie dobry w sumie na te poksy śmiechowe. Ej, no cygan, łap się ty Dewgongu, głupi, no.
Ostatnio sobie oglądałem Pokemony XY i wiecie co?
Co?
I teraz mi gra takiego double teama pokazywała i tak sobie pomyślałam o tym Fletchlingu, jak walczył z tym liderem.
O nie, użył Restan, Parabolic Charge.
Bóg.
Kurde, cygan.
Tak, chciałem takiego moveseta fajnego zrobić. Ale nie wiem, czy jest. Bo mi jednego skilla brakuje, żeby mieć perfekcyjnego moveseta do Pikachu. Iron Taila mi brakuje.
<laughs> No nie no!
I to będzie taki... To będzie taki anime...
<coughs> Jaki to jest cygan, nie, walić tego Devgonga, on się zapać.
To będzie taki... Ej, Kuba, umiesz tak latać?
Walić tego Devgonga. Co?
Kuba, umiesz latać tak jak ja? Na śniegu? Kurde, zniszczyłem. Był zbugowany śnieg, na którym normalnie można było chodzić, a nic pod nim nie było.
O, Juraja, ten biom, o którym mówisz, to jest taki las, nie?
Tepnij się, tepnij się.
No i... Lol, znalazłem Glalię, nie wiem, co to jest, ale chyba jest fajny.
O.
Oj, chyba...
Jak będziesz...
Oj nie, jak nie złapię tego teraz, to... No nie, się zabiło.
Jak ma mega, to jest spoko.
Bez mega jest gównem.
Mhm.
Ojeju, pada śnieg, pada śnieg, dzwonią, o kurde, błyska.
Ja też umiem błyska robić moim Pikachu.
O! To jest Pokemon, to jest Pokemon.
Patrzcie. Błyska.
Ja go muszę mieć, na którym levelu on jest?
Błyska?
Na 19.
Ty. Ja mam Pikachu.
Prinplup.
Ja mam Pikachu z czapeczką.
Dragon Rage, mam nadzieję, że go nie zabiję. Dobra, jest gites. Bug, chodź tutaj na Great Balla cię złapię, Prinplup. Później cię wyleweluję i w ogóle i będzie gites.
Kozak.
Prinplup! Jest, złapał się cygan. Dobra, lecimy dalej.
A, weź nie tak.
Ty, Juraj, plecy. Jestem tutaj u ciebie.
Wow. Elo.
Ale mnie nawet nie widzisz, że mówisz elo, pokczam.
<laughs>
<laughs> Ja se na...
O.
O, Empoleon.
Sala Elektry.
Czemu ty go, Juraj, nie łapałeś?
Nie wiem, czy mamo świnkę łapać, czy nie łapać mamo świnkę.
Ej, ale czemu ty nie łapałeś Empoleona?
No oj, ty lol, ja mam już jednego poksa takiego fajnego. I też jest, i on jest Prinplupem,
O.
Jesteście?
więc no.
Ja złapałem Empoleona właśnie, fajnie.
Halo? Juraja, Delfin.
Ta, jestem. Ej, ziomki, znalazłem coś ciekawego.
No.
<coughs> Ej, ale mówię serio.
Hej.
Co takiego?
Znalazłem jakieś pałki. Jakieś pałeczki znalazłem bez kitu. Ej, ty, te pałki są...
Ej, ale
Ej, no.
weźcie pod uwagę, że on jednak może mieć też Poki flying, kurczę, ten fire.
No wiem.
O, cześć Juraj.
To wtedy będzie co innego, cześć. I no. Tutaj znalazłem coś kozackiego i nie wiem, co to jest w sumie.
Co to jest?
Właśnie jakieś supy lodu, jakieś dziwne coś.
Się pewnie będą lodowe poki respić. Znaczy bynajmniej powinny, więc ja siadam tutaj go i szukam.
Lol. Ale coś tu musi być na rzeczy, bo to jest takie... No, takie... Say what? Żaba, bo ty się znasz, chodź tutaj. Weź, idziesz na prawo cały czas.
Nie wiem. Tu coś w tych supach lodowych musi być.
No po prostu pewnie poki lodowe i tyle.
Elo, mamo świnka, cześć. Chodź tutaj. Złapię ciebie, cyganie. O nie, zdechłeś. No i przypał. <coughs> No i teraz tak. Ty nie. Bo ciebie nawet nie znam. O, mamo świnka. Tym razem nie zdechnij. Dragon Rage. No i Dragon Rage jest kozak pod łapanie. Tylko i kurde, ile ten Piloswine jest.
Fell Swipe lepszy.
No Felswipe lepszy. Ale... No i zabijamy tego cygana, chodź. Właściwie łapiemy tego cygana, chodź.
Ale bije się z jakimś liderem elektrykiem takim.
Lol, idziemy łapać dalej. Nie wiem, mam mamo świnkę, mam Piplupa w sumie. To poza odcinkiem to będę expił, ale nie wiem co jeszcze w sumie.
Ja nie mam ciekawych, ja mam tylko z lodowych chyba tylko Impoliona. Nic nie mogę znaleźć lodowego.
W sumie też. Ej, ja bym jeszcze coś bardziej... W sumie ja bym parę Pokemonów zostawił tych, co się mamy, a po prostu dodał do tych Pokemony, które będziemy teraz łapać, Pokemony Ice. Fajnie by było, gdyby te Pokemony miały jakieś ataki Ice, wtedy by było w sumie lepiej pokonać lidera Ice. Lols.
To już nie była taka taktyka od dawna.
<laughs> Była, była. Ej, ale tu są te supy są zbyt podejrzane moim zdaniem. Coś tutaj musi być, serio.
Ja jestem w lodowym lesie, a żadnego poka lodowego jeszcze nie miałem. W ogóle Pokemona żadnego jeszcze nie miałem przed sobą.
<laughs>
O, Magnemite. O, to dobrze! Elektryk.
Lol.
Super. Na którym jest Magneton?
I don't know.
Właśnie przed tym sprzedałem Toxic Orba, którego zrobiliśmy z tamtych tych, kiedy mnie znaleźliście.
O, Magnemite'a też znalazłem, lol. Chodź tutaj, cyganie. Ja ci tego Dragon Rage'a
Nie wiesz coś, ale bo ja wiem, że sobie z nim ledwo co poradzę, więc wiecie, co ja zrobię?
Z kim?
Ja się już przygotuję.
O, kolejny Magnemite, super.
Ja wiem, że przegram z Artychem. Więc
Na większy level.
O, no i...
ja sobie kupiłem, wiecie, co ja sobie zrobiłem taktycznie?
Huh.
Już sobie ustawiłem, sobie kupiłem full heala u NPC-ta. I revive'a.
Ziomki, znalazłem coś bardzo kozackiego.
Kolejny Magnemite. Ja mam resztę Magnemite'ów chyba.
Znalazłem Vulpixa, ziomki, Alolan. I to jest kozak.
Czy to aż taki kozak, to nie wiem.
No, w sensie... No...
Co to jest za Pokemon dziwny?
O, znalazłem jeszcze jakiegoś z tego... Z Morsa.
Ej, co to jest za Pokemon? Sealeo.
To jest fajne, to jest water ten.
Water Ice?
Mhm.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Ty. Chodź tu. Seileo, też mam Sealeo.
To łap go, bo ci się przyda fest.
A ja jestem na jakimś miejscu fajnym w ogóle.
Oh my god, on prawie umarł od ataku Fire. Sealeo, chodź tutaj, on mnie z Gyrobala chciał pocisnąć. Ej, w sumie Gyrobal jest kozak na takie.
Ej, zabił mnie. Lol.
Ej, znalazłem pod tego lodowego dungeona.
Dobra.
Gdzie jest tylko redstone. Pff, ale useless. Jest jakiś lodowy cave'ik specjalny taki. A coś jakiś taki, nie taki, jaki powinien być.
Ej, Alolan Sandslash.
Jest, złapałem go.
Ej, dobry będzie?
O, kolejny pok. Ten misio
Alolan.
Ice Stone.
taki.
Ice Shard raczej.
Jest Bertik, łapie Bertika.
Kozak, chodź tutaj, Alolan Sandslash.
Dobra, fajnie.
Kurde, ja go chciałem.
Kogo?
Oj, zabiłem go przez przypadek.
No to kozak, kurde.
Bertik 60 level, nice.
Fluję tylko fajnie.
Nie wiedziałem, że na Flamethrower zdechnie strzał.
Kuba jest na niego X8 i ty mówisz, że i się
Jest!
A jaki on jest typu?
dziwisz, czemu on tam...
Czemu ty, Kumak, chodzisz po niewidzialnemu?
Fire? Znaczy fire... Co?
Co to jest? Jakaś sama głowa typa.
O, jest, znalazłem Alolan Sandslasha.
Ja mam na Intelsa Alolan aktualnie ten.
Kurde, fajnie, bo jak byłaś Megalopolity by się zespiła.
Chciałbym jakiegoś fajnego megabossa znaleźć.
Ja bym chciał strasznie też.
Sobie zrobię tę bunerę, gdzie ona jest w ogóle? To wygląda, że nie wiem, gdzie ona jest.
To jest. Czy to jest pre-ewolupuni? Tak.
Mhm.
Co to jest? Ej, co to jest? Ej, jak to wygląda?
Jest! Ej, magneton! Dobra, nice, łapię magnetona.
Ej, co to Bermite? Ej, co to za Pokemon Bermite?
O kurde.
Nie wiem, ale tam był mega Bedrill chyba, Kumak, nie?
Mhm.
Co to za Bermite Pokemon?
Wow. Nie wiem. Ja łapię teraz magnetona, więc fajnie, bo mam już całego magnetona.
Jakiś na pewno.
No dobra, ja go łapię, ty Bermite. Co to jest w ogóle za Pokemon?
Dobra, Mudslap, gościu. Ej, tu się całkiem fajny poki respią, Kumak, w sumie.
Chodź tu.
Strasznie dużo magnemite'ów.
Ej, kto chce Alolan Sandslasha?
Nie chcę, mam już Ninetalesa, Lolan.
Też już nie chcę.
Sandslash, to jest ten taki inny.
No ja nie chcę.
Lol.
Właśnie, ja mam mega kamerupta. Użyję to na tego Bidrilla.
Ty, co tam jest? Co to za miś jakiś taki lodowy?
A, Bertik. No też go... O, kurde. Też zabiłem tego.
Jestem.
Lol.
Nic nie.
O, Alolan Vulpix.
Właśnie przypałowo, bo ani jednej legendy w sumie nie spotkaliśmy na naszej serii.
Spotkaliśmy, jak kopaliśmy te. Pokinaniom, ale to było chyba tylko raz.
Ale spotkać tak, że próbować złapać.
Masz rację, wtedy to nie mogliśmy nawet znaleźć niej.
Nic nie znaleźliśmy takiego w sumie.
Tak, mam megastone do tego. Widzila, zabiję go.
Ja mam tak.
Kurde, ja też sobie.
Ja mam Megastona do Gengara, Metagrossa i Charizarda X.
Zabiję go.
<clears throat> A ja nie mam ani jednego Megastone'a, lol.
Ja już mam do dwóch poków.
So sad.
Jak ja sobie
Idę poszukać.
Jak będziecie mieli gdzieś Gastly'ego, to tak bym go chciał.
Ej, pożyczysz mi na tego? Na lidera Flying? Megastone'a?
No, jak będziesz miał jakiegoś Gengara albo Gastly'ego, nie, to...
Widzę, że już w sumie dobiega dużo, już minut w sumie dużo minęło. My już trochę pozwiedzaliśmy, trochę połapaliśmy. Jesteśmy trochę rozdzieleni, więc żeby się znaleźć jednak trochę by to nam zajęło. Ale co, no w kolejnym odcinku, w sensie ogółem będziemy ekspić poza odcinkiem, no bo jednak to by nie miało sensu, jakbyśmy to robili na odcinku, bo to by nam zajęło miliony lat. A w kolejnym odcinku będziemy już walczyć z liderem sali Fly, więc myślę, że to jest bardzo fajne do obejrzenia i naprawdę będzie się w sumie działo, mogę tak trochę lekko zaspoilerować. W sumie nie tyle zaspoilerować, ale powiedzieć, że będzie się działo i będzie dużo rzeczy takich, no całkiem no, mocnych i może być naprawdę ciężko. Ale oczywiście polecam subskrybować, żeby być na bieżąco i nie przegapić właśnie takich fajnych odcineczków. Ten odcineczek był taki bardziej na luzie, tak jak przed każdym liderem szykujemy się na niego, żeby go pokonać. No i co, no. Like, trzymajcie się, cześć.
wbiłem już level na Pokemonie.
Nara.